Siemaneczko, z tej strony Lis 999 i dzisiaj nagrywamy kolejny odcinek z Minecraft Przetrwania. Dzisiaj będziemy się wybierać na przygodę gdzieś tam w oddale mapy, żeby sobie ją zrobić całą. Jestem już przyszykowany i muszę wam powiedzieć, jest mi bardzo przykro, bo nie nagrał mi się odcinek, jak powiększałem trochę farmę, tutaj dekorowałem to tak jakby domek, w sensie dekorowałem. Robiłem sufit i tutaj też, nie, nie, sorry, pomyliłem się. I na górze też robiłem coś takiego. Nie wiem dokładnie, co to ma być, ale tak sobie wtedy pomyślałem, że to będzie coś takiego, że tutaj będę wpisywał ludzi, którzy będą na live'ach po prostu. Będę was tu zapisywał, a tu będzie ktoś, kto jest najczęściej. Nie wiem, czy taki pomysł wam się spodoba, ale mam nadzieję, że tak. No i tak, i będziemy lecieć w tamtą stronę mapy. Bo jestem gotowy, tylko oczywiście nie wziąłem najpotrzebniejszej rzeczy, czyli drewno, bo nie będzie mi się chciało chyba ścinać. To tak 10 drewna i ze stack kobla. Mogłem wziąć chyba stąd, nie? Tak. To tylko szybko przełożę. Okej, i jakaś sikierka i łopata. Nie mam, to zrobię. To jeszcze patyki sobie stąd wezmę. O, i robię siekiera, łopata. Żelazne. Od razu mówię, że jeśli będziecie dzisiaj pisać komentarze, to niestety wam nie odpowiem, bo będę dzisiaj nagrywał parę filmów na zapas i możecie napisać, kiedy byście chcieli filmy, bo nie wiem jak, wiecie, mieć jakby taką, no że nie wiem jak zrobić, nie mogę się dzisiaj wysłowić coś, powiem tak. Żeby było, że na przykład we wtorek i w piątek są filmy. Nie wiem jak to się tam nazywało. No ale dobra. Idę do łódki i płyniemy w dół. Dobra, i tam? Tak. Czyli gdzieś w stronę willi. Jeszcze jakbyście się pytali, to od razu odpowiem, bo nie wiem, czy się pytaliście, bo jak coś, bo to jest też serwer, gdzie mogą wpadać moi znajomi, to tam osiedlił się Daniel z kimś, tylko że nie w tej willi, tylko tam trochę dalej jest jeszcze jedna willa i tam się osiedlili. Tak to nie wiem, czy ktoś się jeszcze tu osiedlał, bo dużo osób to już grało. Tak mi się przynajmniej wydaje. No parę, chyba 5-6 osób grało.
No, aha, jeszcze łódka. No i parę osób się gdzieś tam poosiedlało, ale nawet nie wiem, czy gdzieś blisko mnie. Dobra, i lecimy. O nie, chyba ja miałem screena koordynatów stamtąd. Najwyżej czekajcie, jeszcze zrobię teraz. Albo nie, dobra. Bo ja mam screena, miejmy nadzieję. Jak coś, to zobaczę na początku odcinka i będę miał jak się cofnąć. Dobra. Płyniemy tak. Tak, niby, ale dobra, to płyniemy na razie wodą. Bo chciałbym znaleźć dżunglę albo jakieś czy to jest podwodna świątynia? Tak blisko nas? Muszę tam podpłynąć i zobaczyć. Była taka fajna wysepka, ale czy tam jest podwodna świątynia? O ja! Ej ludzie, chyba naprawdę tam jest podwodna świątynia. Tak mi się wydaje. Nie wierzę. Podwodna świątynia? Tak blisko domu? Tak, tutaj. Dobra, to będziemy wiedzieć na przyszłość. To są koordynaty niedaleko bardzo domku. Dobra. Pewnie poza odcinkiem wrócę do domu, albo może ta wycieczka będzie trwała więcej niż jeden odcinek, sam nie wiem. Squid, nic ciekawego na razie tu nie widzę. Tu nic nie ma, samo morze. Czy tam jest druga podwodna świątynia, naprawdę? Tak mi się wydaje. Ale miejmy nadzieję, że nie. W sensie, zawsze to tam dodatkowe 8 bloków złota. Ale nie wiem, czy mi się będzie chciało aż dwie eksplorować. Nie wierzę. Patrzcie ludzie. Chyba ja mam jakiegoś szczęśliwego seeda. Najpierw dwie wille obok siebie, potem te dwa obok siebie. Dobra, o, bo ja tu zaraz wyjdę spoza mapy, ale chciałem sobie zrobić mapę i może coś ciekawego znaleźć. To wiem, że tutaj też jest to. Wodna świątynia. O tak, ale jestem głupi. Co mi koordynaty, jak mam mapę? A ja wiem, gdzie to było. Gdzie był nasz domek. Dobra. Więc płyńmy. Nic tu ciekawego nie widać. Może bym trafił na dżunglę, bo nie chce mi się na razie wychodzić poza mapę. Bo potem miałbym dość dużo wracania, ale może na jakimś live'ie czy czymś mógłbym sobie popłynąć gdzieś daleko. No i teraz tak zauważyłem, że to jest bardzo dużo wody. Nie wiem, zatrzymajmy się gdzieś tu. Pozbieramy sobie co najmniej jedzenie.
Dobra. Jakieś grzyby. Nie wziąłem łóżka. No dobra. W ogóle jakie stado krów. Akurat skóra może mi się na coś przydać. Więcej skóry. W ogóle jeśli zdążymy na tym odcinku, jeśli nic ciekawego tu nie będzie, wrócić do domu, to wam pokażę jeszcze lekko powiększoną farmę. Tylko że jak mówiłem, chyba że ktoś nie słyszał, czy po prostu niewyraźnie powiedziałem, to tamten odcinek, gdzie powiększyłem farmę, no niestety, ale się nie nagrał. Ale mam tu jeszcze... Nie, chyba za dużo tego jedzenia wziąłem. Jak mi się coś wydaje. Myślałem, że to będzie gdzieś jakaś wioska. Same podwodne świątynie znalazłem. Coś tu było chyba białego. O, owca. Akurat mięso. Kurczak. Też mogę zebrać, bo jajek mam dużo. Jeśli nie wiecie, to mam też farmę małą kurczaków, ale to... Czy to jest trzecia willa, czy to jest już ta moja? W sensie tego Daniela. Muszę to zobaczyć, bo jeśli trzecia willa, to ją sobie splądrujemy, bo z takimi itemkami to na pewno damy radę. Ale jeśli to jest willa Daniela, to ja tak blisko już jestem dom. Aha, ludzie, jestem bardzo blisko domu, bo to jest już willa Daniela. Tak, to jest willa Daniela, którą penetrowaliśmy na live'ie. To jeszcze możemy co najmniej iść trochę w tamtą stronę. No ale dobra. Przynajmniej pozbieramy jedzenie. Nawet nie wiedziałem, że oni mają ten taki las tutaj. Zapomniałem o tym. No ale dobra. Sobie już tak trochę tam pobiegnę. Przynajmniej sobie dam na mapę tą willę. Dobra, jakoś tędy, tędy. Ups, prawie bym spadł. Tędy. No i jestem na jakiejś polanie.
W ogóle oni gdzieś tu się osiedlili już? W tej willi mogę nawet zobaczyć. Mam jak ktoś łuk. Ma chyba strzał. Tak, wziąłem na szczęście. O, dynie. Przydadzą się na więcej ciast, to wezmę. Bo oni nie widzę, żeby tutaj hodowali. To im jedną zostawię. A dobra, wezmę ją, jak coś to im dam. Kurde, już noc się dzieje. Dobra, nie wziąłem łóżka. Ta, bo tamta jest ta ucięta. To wejdę tutaj. Miejmy nadzieję, że nikogo tu nie będzie z tych takich mobków i... Trochę źle dałem, może tak, o? Nie. Tak. Zobaczmy, bo oni gdzieś tu pewnie mają jakieś łóżko. Łóżko jakieś, cokolwiek. Szyba wybita. No nie, nie mówcie, że nie mają tu łóżka. Wełna. No to pięknie. Zrobimy sobie czerwone łóżko. Okej. Bo nie chce mi się szukać craftingu. Gdzie, że tu nic nie ma? Nie. Się ważnego to nie była jakaś czerwona wełna. Zaraz im postawię tu czerwone łóżko. W ogóle jakieś tam auto w tle, ale chyba źle postawiłem. Tak. Dobra, i śpimy. Jeśli tu coś miało być ważnego, to zaznaczymy tym czerwonym łóżkiem. O, chociaż nie wiem, czy ja tego nie stawiałem, żeby się zabarykadować. Sam nie wiem. Dobra, to już mogę stąd wychodzić. I chyba to będzie nawet krótszy odcinek, bo myślałem, że coś znajdę, ale nie, w sensie znalazłem, ale nie będę eksplorował takich rzeczy na odcinek, bo potrzebowałbym potki, to może na live albo na czymś jak się przyszykuję. No, chodź tu. Pięknie. Węgiel, o, mogę wykopać i żelazo. Zawsze na propsie żelazo. Na jakieś kowadło, chociaż mam już jedno. A węgiel na exp, na mieczyk. Bo chciałem wreszcie zenchantować i kilof na jakąś fortunę by się przydał. Ale na razie nie mam co. Z 10. levelem to raczej nie zenchantuję na takie rzeczy. Ale przynajmniej ten set mam dobrze zenchantowany. Przynajmniej dla mnie to nie jest jakieś mega źle. Ochrona 2, ochrona 2, ochrona 1, no i powolne opadanie 2. To nie jest jakieś najgorsze. No dobra, już dalej tego węgla tam nie zbieram.
Okej, i wracamy chyba do domku, ale wrócimy tak, żeby nam się mapa jeszcze napełniła. Czyli jakoś tędy. Okej, tędy. O, akurat jeszcze jedzę. Nie wiem, co to jest. Dobra, biegnę dalej, dalej. Przez ten gęsty las. No niestety. Ale przynajmniej świnie są. Dobra, i tutaj za niedługo już będę przy domku. O, tutaj obok siebie takie dwa grzyby wielkie. O, czy ja... A to, typ z siekierą. Co on to robi? Wyszedł chyba z którejś z tych. Chyba z tej uciętej wyszedł, bo może tutaj jeszcze parę tych typków zostało. Ale ja nie wiem. Dobra, spróbujemy. A jest, pięknie. Może gdzieś z tej uciętej wypadł, nie wiem. Dobra, jeszcze jeden kotlet zjem. Ale ja daleko tą łódką popłynąłem. Ale fajnie, bo w ogóle to jest takie duże morze. Tam obok, tam gdzie są te świątynie. Jak pewnie widzicie też na mapie. Dobra, lecimy tutaj, tutaj. Co tu jest, że takie białe? To jest biom zimowy? Bo może jest iglo. Nie, to czemu to jest tak biało? Nie wiem. Dobra, tam jest już mój dom. Ale ja chcę się dowiedzieć, co jest za tą górą. Takie białe coś jest. Chyba że to chodzi... A, to chyba jest ten śnieg po prostu. Bo nie widzę tu nigdzie zimowego biomu. No dobra, to lecę. Stąd nie doskoczę, ale stąd, o, i stąd. Łódko, nie toń. Halo. Halo, łódko. Co ty odwalasz? Aha, łódka poszła na dno. Myślałem, że ono wstanie. Ale dobra. No i szczerze nic takiego nie zdobyliśmy, ale mamy coś na kolejny odcinek albo na kolejny live. Zawsze jedzenie zdobyte, trochę dużo nawet. Ja tam już wszystko posegreguję poza odcinkiem i tu wam tylko coś na szybko pokażę. Dobra, gdzieś tutaj mogę zaparkować? Chyba tak, no. Pięknie.
No patrzcie, tutaj jest powiększona farma. Jeszcze sobie zbiorę te jajka z farmy kurczaków i może je rozmnożę. Mam nasiona? Mam 3. No wystarczy. O, tak samo chyba widzieli. Jeśli ktoś był na live, to wie, że z zombiakami dropły marchewki. W sensie marchewka. Teraz mam. O, widzicie, jaka już duża ta farma? Ja sobie je poza odcinkiem zawsze rozmnażam. 8 jajek i tutaj macie. No niestety tylko 3. Ale dobra, to jeszcze zbiorę zboże i nakarmię kurczaki, żebym miał ich więcej. Dobra. Teraz zasadzić. Okej. Bo tak się trochę nie odzywam, ale dobra, już 30 nasionek to wystarczy, żeby ich rozmnożyć. Dobra, macie. Ty masz, ty nie możesz, ty masz. No, ja chcę tu was klikać. Czemu nie mogę was klikać? Halo. Ej, czemu ja nie mogę ich karmić? Już wszystkich nakarmiłem? Bo dobrze chyba klikam, tak, bo tak się bije. Nie wiem, masz. Chcesz? Tak. Nie, no tylko, dobra, to nakarmię tego małego, żeby był duży. Da się tak? Chyba się dało, gdzieś tak oglądałem na YouTubie, ale nie. Mam chyba za mało nasionek. Dobra, to masz tu ktoś ten mały, o ten. Bierz nasionko. O. No i dobra. No i to chyba tyle w tym odcinku. Więc <laughs> na tyle. Tam już mam mój domek. W ogóle sobie strzelę z tego łuku, może poluję tego squida. O ja! Co to tam się stało? Jakie czarne. Ja, to jest jakiś atrament. Co to z niego wypada? Ja muszę zobaczyć, bo ja o tym nie wiedziałem. Jest nawet taka animacja. Naprawdę, ej, ale fajne. Nie wiedziałem o tym. No dobra, to się pożegnamy na statku. Może kiedyś zbuduję lepszy, ale ten był taki trochę na szybko. No ale wiecie, zawsze fajne miejsce na przykład do pożegnania się. Albo przywitania. Bo jest to... O nie, dobra, to się tak robiło. No, co jest? O.
Nie, tak jest słabo, to tak niech będzie. No więc to <laughs> też trzeci raz powiem, to będzie na tyle w tym odcinku. Rzeczy i upiekę posegreguję już w domku, poza odcinkiem. No i możecie powiedzieć, czy odcinek wam się podobał. Teraz możecie ocenić odcinek, dając lajka lub dislike'a, czyli ja wolę te w górę, ale możecie, jeśli chcecie, dawać te w dół. No i elo.